Jak najlepiej zacząć przygodę z birdwatchingiem? Gdzie najlepiej zacząć obserwację ptaków? Tam, gdzie jesteś. Ptaki są wszędzie. W drodze na uczelnię, do pracy, na spacerze nad morzem czy nad jeziorem. Nasz mózg ma jednak zdolność odfiltrowywania niepotrzebnych informacji. Sama doświadczyłam tego, kiedy jeździłam konno i nie zauważyłam gniazd jaskółek w stajni. Nie słyszałam też ich głośnego świergotu. Później zaczęłam interesować się ornitologią i przeżyłam taki moment przebudzenia. Otworzyłam oczy i zobaczyłam to, co było przede mną cały czas. Niektórzy z nas są bardziej wyczuleni na naturę, a inni potrzebują bodźca, żeby dostrzec jej piękno. Przygotowałam dla Was ważny dla mnie cytat. Chronimy tylko to, co kochamy, a kochamy tylko to, co znamy, a znamy tylko to, czego nas nauczono. Dlatego uważam, że ważne jest to, aby rozmawiać o przyrodzie, edukować siebie i innych, szczególnie w kontekście zmian klimatycznych. A wracając teraz po tej krótkiej dygresji do głównego tematu, to jedynym z fajniejszych miejsc do birdwatchingu w miastach są parki.
W Warszawie na Polach Mokotowskich obserwowaliśmy mandarynki, a w Łazienkach karolinki. We Wrocławiu nie mamy szczęścia do tych gatunków, ale regularnie odwiedzamy Park Wschodni, gdzie zimą można znaleźć ciekawe blaszkodziobe, takie jak świstuny czy rożeńce. Stałymi mieszkańcami tego parku są kowaliki, dzięcioły i wiele innych ptaków. Ważnymi ptasimi ostojami są też ogródki działkowe. Na naszym ogródku działkowym latem obserwowaliśmy dudka, pleszkę i dzięciołka. A gdzie najlepiej obserwować ptaki na wsi? To zależy, o jakiej wsi mówimy. Na zachodzie Polski rolnictwo jest intensywne i zmechanizowane. Tutaj łatwo obserwować ptaki we własnym ogródku, sierpówki i wróble, a jeżeli spojrzymy trochę dalej, dostrzeżemy stada gęsi na polu. Natomiast na wschodzie Polski krajobraz jest bardziej mozaikowy i tradycyjny. Występuje tutaj większa różnorodność gatunkowa. Na błotnistych łąkach możemy spotkać wielkie stada siewkowców, czaple czy drapieżniki, takie jak błotniak stawowy. Śródpolne zadrzewienia stanowią idealną kryjówkę dla małych ptaków. Możemy też usłyszeć niesamowite śpiewy ptaków, takie jak klangor żurawi czy nocne pohukiwania puszczyka. Innym interesującym miejscem do obserwacji ptaków są cieki wodne, ścieżki wzdłuż rzek, brzegi morza i jezior. Jest to jedna z moich ulubionych form obserwacji ptaków, ponieważ jest uporządkowana. Wystarczy dotrzeć na brzeg, rozłożyć lunetę i po kolei przeglądać ptaki, które znajdują się na wodzie. Zazwyczaj można spotkać kaczkę krzyżówkę, która zawsze kręci się gdzieś w pobliżu. Najłatwiejszą ścieżką jest wybranie się do jednego z ptasich rajów, gdzie rzadko co rozczarowuje. Na przykład do Biebrzańskiego Parku Narodowego wiosną albo na Półwysep Helski zimą. A dla chętnych cała Europa stoi otworem. Można na przykład wybrać się na deltę Dunaju, gdzie latem występuje ogromna koncentracja różnej ilości gatunków ptaków, które intensywnie żerują przed swoją jesienną migracją. Wystarczy tylko zadecydować, czy jedziemy sami, czy może z biurem podróży. Wiem, że takie ptasie wyprawy urządza na przykład biuro podróży Horyzonty. Podsumowując, najważniejszą prawdą, jaką zrozumiałam obserwując ptaki, jest to, że ptaki występują w określonym siedlisku, w określonych porach dnia i roku. Nie zobaczymy mysi królika na pustkowiu bez drzew, a rybitwy w środku wielkiego miasta. Ptaki są bardzo przystosowane do swoich siedlisk, a ich obecność mówi nam o tym, czego możemy się w danym siedlisku spodziewać. Jak rozpoznawać gatunki ptaków? Zacznijmy od najprostszego rozwiązania, jakim są przewodniki do rozpoznawania ptaków. Moim ulubionym jest przewodnik Collinsa, ponieważ zawiera wszystkie ptaki obszaru śródziemnomorskiego i Europy oraz ptaki zalatujące do Europy sporadycznie.
Kiedy zaczynałam swoją przygodę z birdwatchingiem, miałam zawsze książkę w plecaku spakowaną, nie miałam wtedy jeszcze aparatu, więc przez lornetkę obserwowałam danego ptaka i starałam się go rozpoznać na podstawie ilustracji i opisu. Później sprawa stała się już łatwiejsza, ponieważ miałam aparat i w domowym zaciszu mogłam sobie na spokojnie identyfikować dany gatunek. Przewodnik zawiera szczegółowe ilustracje, które pokazują ptaki w różnych pozycjach i szatach, opisy zachowań, siedlisk i głosów oraz mapy zasięgu, które pomagają zrozumieć, gdzie i kiedy szukać danego gatunku. Ciekawym uzupełnieniem Collinsa są Ptaki Europy, przewodnik do rozpoznawania. Jest to przewodnik oparty na zdjęciach. I choć zdjęcia bywają pomocne, uważam, że jest to książka dużo mniej uporządkowana pod względem przejrzystości szaty graficznej. Używam jej głównie, gdy chcę po prostu dla przyjemności pooglądać sobie zdjęcia ptaków. Dwie aplikacje, które każdy obserwator ptaków powinien mieć na swoim telefonie, to iNaturalist i Merlin. Merlin służy do rozpoznawania głosów ptaków w terenie. W zeszłym roku zarejestrowałam na nim 1400 nagrań. Jedno z ciekawszych nagrań to takie, na którym słychać kukułkę, trznadla, zaganiacza, drozda i cierniówka. To są ptaki, które występują w okolicy mojego mieszkania. A najczęściej korzystam z Merlina do rozpoznawania głosów ptaków, które rzadko słyszę, takich jak mewy, rybitwy czy siewkowce. Jaki sprzęt na początek? Na początek dobrze jest wyposażyć się w dobrą lornetkę. Ja wybierałam swoją, korzystając ze strony optyczna.pl. Jeżeli tak jak ja nie jesteście ekspertami w tej dziedzinie, warto skorzystać z tej strony, ponieważ ma przejrzysty układ i dużo szczegółowych opisów modeli. Można sobie także porównać lornetki, także bardzo Wam polecam. My z Michałem korzystamy z lornetek Vortex Diamondback. Michał ma taką mniejszą i zdecydowanie lżejszą. To jest model 10x32, natomiast moja jest większa i cięższa, czuć ją mocno na szyi. Dlatego na długie wędrówki zdecydowanie lepsza jest Michała lornetka. Moja to jest 10x42, ale ma trochę szerszy kąt patrzenia i większą jasność. Dlatego ważne jest, żeby wybrać lornetkę w zależności od swoich potrzeb. Ja jeżeli bym miała dzisiaj wybrać którąś z nich, ciężko by mi było wybrać. Plusem Vortexu jest też to, że ma dożywotnią gwarancję.
I niestety moja lornetka po 2 latach intensywnego użytkowania musi już jechać do serwisu, ponieważ wytworzył się luz tutaj na pokrętle i też łatwiej się już zgina okulary. Unikajcie też bardzo tanich modeli lornetek, ponieważ mają one zazwyczaj dużo gorszą optykę. Moja mama miała chińską lornetkę, która miała taką wadę, że obraz dwóch okularów nie składał się w całość, przez to miało się wrażenie takiego zeza, jeżeli patrzyło się przez tę lornetkę. Luneta i statyw to podstawa przy obserwacji ptaków na zbiornikach wodnych. My używamy znowu Vortexa Diamondback o powiększeniu 20 do 60 razy i jasnym obiektywie 85 mm. Czy jesteśmy zadowoleni z tej lunety? No nie do końca, ponieważ testowaliśmy też lunety naszych znajomych, którzy mieli lunety dużo starsze albo dużo tańsze nawet i dawały one lepszy obraz. Dlatego teraz, jeśli miałabym kupować lunetę, na pewno chciałabym ją wypróbować w sklepie. Odnośnie statywu to używamy statywu marki Manfrotto i też nie jesteśmy z niego do końca zadowoleni, ponieważ ma luzy na głowicy. Natomiast nasi znajomi mają statyw dokładnie tej samej firmy, trochę innej konstrukcji i trzyma bardzo dobrze, dlatego znowu warto wypróbować przed zakupem statyw w sklepie. Aparat fotograficzny to świetny dodatek dla każdego obserwatora ptaków. Pozwala Wam na uwiecznienie obserwacji. Szczególnie ważne to jest wtedy, kiedy traficie na jakiegoś ptasiego rarytasa, aby mieć dowód, że go naprawdę widzieliście. Nikon COOLPIX P1000 jest częstym wyborem wśród ptasiarzy. Nie jest on pozbawiony wad, wiele osób narzeka na jego wolny autofokus, czy to, że potrafi się zaciąć w najbardziej nieoczekiwanym momencie. Ale wiele osób też cieszy się, że go ma, ponieważ jest to dobry wybór, taki kompromis między jakością i ceną, a na rynku nie ma wiele alternatyw dla tego modelu. Tutaj wrzucałam Wam zdjęcia wykonane Nikonem COOLPIX P1000, ocencie sami. Jak ubrać się na obserwację? Dla mnie najważniejsze są wygoda i komfort cieplny. Większość naszych ubrań mamy z Decathlonu, ponieważ jest to jeden z niewielu sklepów, gdzie można znaleźć wiele recenzji produktów.
Ważne jest też, aby ubierać się stosownie do pogody. Zimą stawiam na wiele warstw, które chronią przed deszczem, śniegiem i wiatrem. Ważne są też wygodne, nieprzemakalne buty. Moje pokryte są Goreteksem i spryskuję je regularnie, aby odnawiać tę powłokę. Hitem są ogrzewacze chemiczne z Decathlonu, które przyklejamy na nogi i ręce. Działają kilka godzin i dają wspaniałe ciepełko. Latem warto pamiętać o ochronie przed komarami. Do dziś pamiętam, jak na bagnach w Biebrzańskim Parku Narodowym czekaliśmy na zachód słońca, aby zobaczyć przelatujące słonki i usłyszeć bekasika, i atakowały nas dziesiątki komarów. W ogóle nie byłam na to przygotowana, dzisiaj na pewno zabrałabym siatkę na twarz. Wiele osób twierdzi też, że warto ubierać się w stonowanych kolorach, ale my do tego nie podchodzimy zbyt rygorystycznie. Nie zawsze jesteśmy ubrani od stóp do głowy na zielono. Czasem pozwalamy sobie na założenie niebieskiej koszuli albo białej czapki. Myślę, że taki kamuflaż jest ważny dla profesjonalnych fotografów przyrody, a my jesteśmy po prostu obserwatorami i miłośnikami przyrody. Ważne jest też, aby mieć wygodny plecak, do którego można wrzucić prowiant, zapasowe ubrania i karmę dla pieska. O jakiej porze dnia najlepiej obserwować ptaki? To zależy od pory roku. Zimą ptaki są aktywne cały czas, ponieważ intensywnie żerują, aby przetrwać niskie temperatury. Możemy obserwować je w parkach czy na zbiornikach wodnych. Jesienią i wiosną najlepiej udać się na ptasie obserwacje od rana. W południe ptaki często ograniczają aktywność, często z powodu upału, ale z kolei późne popołudnie może być znowu dobrą porą, ponieważ możemy obserwować ptaki, które wracają na przykład na noclegowiska. W lipcu i w sierpniu ptaki mają niską aktywność, część z nich odbyła już lęgi, ale jest to super pora, żeby obserwować młode ptaki, które uczą się latać i żerować. Jak przygotować się do obserwacji ptaków w nieznanym terenie? Na początku naszej przygody z obserwacjami ptaków docieraliśmy z Michałem na miejsce i mieliśmy poczucie, że nie ma wcale ptaków. Albo odwrotnie, były ich setki. Nie wiedzieliśmy, jak możemy się zachować, jak blisko podejść, aby ich nie spłoszyć. Samo chodzenie z lunetą po parku wydawało nam się wtedy dziwne. Na te wszystkie problemy mam dla Was odpowiedź. Zachowajcie stoicki spokój. Nie musicie od razu identyfikować wszystkich ptaków. A jeżeli na miejscówce nie ma ptaków, to przynajmniej będziecie mieć fajny spacer. Z czasem wszystko wejdzie Wam w nawyk i nie będziecie się tyle nad tym zastanawiać. Jeżeli spotkacie na miejscówce bardziej doświadczonych obserwatorów, to warto zawsze podejść i się przywitać. My zawsze spotykaliśmy się z miłym przyjęciem i dostawaliśmy wiele rad. Wręcz ludzie mówili, tam idźcie, to zobaczycie dwa biegusy zmienne, a tutaj przelatuje jastrząb. Warto korzystać z wiedzy bardziej doświadczonych osób. Jak zacząć prowadzić notatki z obserwacji?
Wśród miłośników ptaków można znaleźć tradycjonalistów, którzy wciąż używają kartki papieru i długopisu, żeby zanotować obserwacje. Ja jednak takich ludzi nie spotkałam. Standardem jest używanie aplikacji, które ułatwiają proste wprowadzanie danych w terenie. Pierwszą z nich jest Naturalist. Nie mylcie tutaj z iNaturalist, to są dwie osobne aplikacje. Naturalist jest taką nakładką na Ornitho, która pozwala na proste wprowadzanie danych w czasie rzeczywistym. Ornitho jest bardzo popularne w Polsce, natomiast drugą aplikacją jest eBird. Ja z niej głównie korzystam za granicą. Nie jest tak popularny w Polsce jak Naturalist slash Ornitho, ale ma bardziej przejrzysty interfejs, dlatego jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z obserwacjami ptaków, możecie sobie wypróbować dwie aplikacje i zobaczyć, która bardziej Wam odpowiada. Pamiętajcie też, że czasem warto do notatek dodawać takie rzeczy jak warunki atmosferyczne, w których był ptak obserwowany, albo jakieś nietypowe zachowania ptaków. A teraz przenieśmy się na chwilę na ekran mojego komputera, gdzie opowiem Wam o Ornitho, który jest moją ulubioną bazą danych o ptakach i innych zwierzętach. Jednym z fajniejszych narzędzi do zapisywania, gdzie dany ptak się pojawił i odczytywania jest ornitho.pl. Jest to strona, z której korzystam codziennie. Może ma trochę przestarzały interfejs, ale jeżeli do niego przywykniecie, to później będziecie łatwo się w nim poruszać. Bardzo mi się podoba ta idea tego, że wiele osób wprowadza swoje obserwacje, dzielimy się nimi między sobą, ale też naukowcy mogą pobierać stąd dane i przeprowadzać różne analizy, dlatego zachęcam Was do wpisywania swoich obserwacji na Ornitho. Poza tym, żeby korzystać z wyszukiwarki ptaków na Ornitho, trzeba parę rekordów miesięcznie wprowadzać do bazy danych. Chciałam Wam trochę opowiedzieć, jak ja korzystam z tego portalu i dlaczego uważam, że jest taki fajny. Na stronie głównej mamy bardzo fajny ekran, na którym widzimy rzadkie ptaki na obszarze całej Polski. Ten ekran możecie sobie skonfigurować w swoich ustawieniach. Wcześniej miałam rzadkie ptaki z województwa dolnośląskiego, a teraz mam ptaki z całej Polski. I po zalogowaniu będziemy mieć dostęp do lokalizacji. Bardzo fajne jest też to, że większość ludzi dołącza zdjęcia. Tu mamy zdjęcie pójćki schowanej w kominie, a ostatnio to jest właśnie błąd tej strony, że jak się cofa, to ona nie odświeża, ale sobie sami odświeżymy. Ostatnio szał robi nur białodzioby, nie wiem czy wiecie. I tutaj pokażemy Wam zdjęcia, jaki piękny się prezentuje pod Warszawą. No dobrze, i jeżeli chcemy sprawdzić lokalizację, no to musimy kliknąć w daną miejscówkę, czyli tutaj te kwadraty są opisywane za pomocą alfabetu i cyfr. I widzimy, że tutaj siedzi sobie ten nur białodzioby i ja najczęściej korzystam z funkcji powiększania i dzięki temu widzimy kwadrat czy dany ciek wodny, na którym on się znajduje.
Możemy sobie pojechać na miejsce i zaobserwować danego ptaka. A kolejną zakładką, z której korzystam, są ostatnie 2 dni. I tutaj mamy obserwację akurat dla mnie z województwa dolnośląskiego. Dzisiaj jest poniedziałek, więc widzimy wszystkie rekordy. Ptaki takie pospolite są zaznaczone na czarno. Tu sobie możemy więcej rekordów wyświetlić na stronę. I też jeżeli chcemy jakąś lokację zobaczyć, gdzie się znajduje, to klikamy na Mietkowie i widzimy dokładnie, gdzie na tym Mietkowie zaobserwowano danego ptaka. Czy są jakieś rzadkości? Możemy sprawdzić w ostatnich obserwacjach rzadkości. I tutaj rzeczywiście dla województwa dolnośląskiego nie ma ich ostatnio za wiele. Szlachary, mewa czarna głowa, na którą pojechaliśmy do Świdnicy. Także tutaj sobie filtrujemy po województwach, po rodzaju, na przykład uciekinier z niewoli to będzie mandarynka. Wyszukiwarka na ornitho jest bardzo fajną opcją, często z niej korzystam. Ostatnio mieliśmy z Michałem taką sytuację, że widzieliśmy nad morzem zimą świergotka łąkowego, ale nie byliśmy pewni, czy ten świergotek może tam o tej porze roku występować i chcieliśmy sprawdzić, czy inni ludzie go raportowali. Dlatego też tutaj w okresie w ostatnich 30 dniach sprawdzamy, czy był widziany świergotek łąkowy. I tutaj Wam chciałam jeszcze opowiedzieć o tym searchu, że on ogółem działa, czyli jak wpiszecie na przykład wilga, to szuka Wam wilgi, warzęcha, warzęchy, ale jeżeli zaczniecie od polskiej litery, to wtedy on jakby w ogóle nie rozumie, o co nam chodzi i wtedy musimy po prostu ręcznie go sobie wyszukać, tego świergotka. Ale przynajmniej widzicie <laughs> trochę wad tego portalu. Świergotek łąkowy i ostatnie co to lokalizacja, czyli w województwie pomorskim. Tak najczęściej właśnie używam tego searcha i widzimy, że on Zalew Mietkowski to jest Dolnośląskie. Aha, tutaj musimy wybrać pomorskie jeszcze województwo, no tak. I rzeczywiście widzimy, że w tym pomorskim województwie świergotek łąkowy był raportowany, więc mógł tam wystąpić. I może już ostatnią rzeczą, którą chciałam Wam pokazać odnośnie ornitho, będą mapy występowania danego gatunku. Na przykład jesteście ciekawi, czy jest szansa, żeby zobaczyć droździka. Tutaj po lewej stronie są jakieś takie ulubione, czyli te, które są na topie. Na przykład teraz pojawianie się droździków zimą jest częstsze, więc po prostu ornitho chyba sobie wytypowało tego droździka. I generalnie Wrocław jest gdzieś na skrzyżowaniu tego i tego, więc tutaj raczej koło nas nie było za dużo tych droździków, ale jeżeli mieszkacie we Warszawie, no to macie farta. Ja bardzo czekam na czeczotki.
I też widać, że one się gdzieś zaczęły pojawiać. To jest czas między 2 grudnia, te żółte, a najnowsze to są czerwone. A lodówki, no to pewnie nad Bałtykiem same. A nie, no też się pojawiały w lądzie, proszę, proszę.
Czy są jakieś organizacje, do których można dołączyć, jeżeli chciałoby się obserwować ptaki w grupie? Serdecznie zapraszam, byście dołączyli do OTOP-u, czyli Ogólnopolskiego Towarzystwa Ochrony Ptaków, a szczególnie do jednego z ich lokalnych oddziałów. Ja sama należę do Dolnośląskiego Oddziału, a nawet jeżeli nie dołączycie się do nas, to organizujemy wiele spacerów otwartych. Nasz Dolnośląski Oddział organizuje na przykład w styczniu zimowe ptakoliczenia, a także zimą Dzień Mew. W październiku są Europejskie Dni Ptaków oraz organizujemy wyjazdy do Doliny Baryczy, by obserwować jesienne migracje ptaków. A jeżeli dołączycie do nas, to czeka Was dużo więcej. Często wymieniamy się dobrymi miejscówkami do obserwacji ptaków, spotykamy się, aby omawiać ptaki, które widzieliśmy na wakacjach i mamy program budek lęgowych, które umiejscowione są niedaleko obornik śląskich. Dodatkowo istnieje wiele organizacji, do których możecie się zapisać, które zajmują się ochroną konkretnych gatunków, na przykład Stowarzyszenie Ochrony Sów czy Komitet Ochrony Orłów. A jednym z moich ulubionych zagranicznych jest Loon Preservation Committee, który umieszcza fantastyczne materiały na Facebooku. Zawsze możecie wziąć też udział w jednej z akcji obrączkarskich, na przykład akcji Karmnik. Jako wolontariusze możecie wyciągać ptaki z siatek i później one są obrączkowane. Linki do wszystkich wymienionych w filmie organizacji znajdziecie w opisie do filmu. To już wszystko ode mnie. Życzę Wam bardzo wielu udanych ptasich obserwacji. Jeżeli chcecie śledzić moją i Michała przygodę z obserwacjami ptaków, to zasubskrybujcie ten kanał i do zobaczenia w terenie.